Hej, cześć, siemanko ludzie, z tej strony Kapio i w tym materiale mam wam coś bardzo ważnego do zakomunikowania. Udało mi się nawiązać taką, no w sumie pierwszą taką poważniejszą współpracę. Mianowicie będę współpracował ze stroną Kinguin kropka net. Dzięki naszej współpracy będziecie mogli liczyć na wszelakie promocje. Wystarczy tylko, że wejdziecie w link, który macie podany w opisie tego filmiku. Ten link przekieruje was do strony Kinguin kropka net, gdzie oczywiście będziecie mieli dostęp do wszelakich promocji, które się na tej stronie obecnie znajdują. Gier jest naprawdę dużo, więc każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. W przyszłości oczywiście będą się pojawiały różne promocje na dane gry, między innymi ma się pojawić oczywiście jeszcze promocja na FIFA dwadzieścia jeden, która interesuje mnie najbardziej, ale również możemy pomyśleć w przyszłości o giveawayach. No i co wy na to, jeżeli tak ruszymy z FIFA dwadzieścia jeden i wbijemy siedemset subskrypcji, jak już ta FIFA wystartuje, no to może jakiś giveawayek uda się załatwić. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić subskryp-, subskrypcję ci, co jeszcze nie mają, serdecznie do was do tego zachęcam, naprawdę. Zostało chyba tylko bodajże piętnaście subskrypcji, żeby osiągnąć ten, ten próg siedmiuset subskrypcji, także naprawdę brakuje nam niewiele. Promocje będą się również pojawiały na moim kanale na YouTubie, zawsze pod filmikiem będę wam dawał linki do tej podstawowej strony oraz do najciekawszych promocji, które ja uznam, że wam się na pewno spodobają i oczywiście na, na moich streamach też będą takie promocje się pojawiały. No i to na tyle. Słuchajcie, to jest taki krótki blok informacyjny. Chciałem was po prostu poinformować o tym, że udało mi się nawiązać współpracę. No i mam nadzieję, że ta współpraca będzie kwitnąć. No i słuchajcie, niedługo rusza FIFA dwadzieścia jeden, WebApp już startuje trzydziestego września, także naprawdę ruszamy pełną parą i na streamach, e, oczywiście Twitch T V slash kapiohd, przypominam, klasycznie. E, no i będzie już WebApp, będziemy mogli zagrać tydzień wcześniej, bo oczywiście wykupię specjalną tam wersję, żebyśmy mogli zagrać już w-, od tego bodajże pierwszego października już wleci pełna wersja FIFA dwadzieścia jeden na mój kanał. No i oczywiście pojawi się kariera, pojawi się to, co zapowiadałem ostatnio. I to tyle, co chciałem wam powiedzieć. Serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, bo naprawdę już niewiele nam brakuje do tych siedmiuset subskrypcji. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodobał. No i oczywiście zachęcam do wbijania, e, do link, który jest podany w opisie tego filmiku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!